Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Frywolitka. I w tym odcinku chciałam króciutko opowiedzieć Wam na temat czółenek, które ostatnio zakupiłam, ponieważ te, których ja używam, te drewniane, one były robione na specjalne zamówienie i właściwie już nie mogę ich nigdzie dostać. Także muszę zacząć zaopatrzać się w jakieś innych firm czółenka i kupiłam sobie dwa czółenka firmy Clover. Jest to chyba jedna z najbardziej popularnych firm, które produkuje te czółenka. I te czółenka są no, sporo mniejsze od tych, które ja używam. Choć muszę powiedzieć, że to jakoś tam bardzo nie przeszkadza. Może nawet są bardziej poręczne, tylko tyle, że nitki możemy nawinąć trochę mniej. I kupiłam sobie te czółenka, jedno bursztynowe, drugie w normalnym kolorze. To bursztynowe było droższe, a generalnie niczym kompletnie się nie różnią, ponieważ są takiego samego rozmiaru i tak samo wyglądają. Mają one tutaj z przodu takie jakby ząbki, które no, pomagają, myślę, w utrzymaniu tak jakby tego czółenka, że ono się nie wyślizguje. Kupiłam sobie te czółenka z tym takim wywiniętym czubkiem, bo byłam właściwie ciekawa, czy to będzie w jakiś sposób przydatne. Na stronie jest napisane internetowej, z której kupiłam te czółenka, że one ponoć pomagają w robieniu pikotków. Niestety ja nie odkryłam, w jaki sposób miałyby one pomagać i jeżeli ktoś może wie, to może mi podsunąć jakiś pomysł. Podczas robienia, ponieważ jako, że ja nie jestem przyzwyczajona do takich jakichś dziwnych wywinięć, było mi trochę trudniej robić z czółenkiem, z takim właśnie czubeczkiem, ponieważ to się troszeczkę haczyło. I jak robimy sobie takim czółenkiem, to tak jakby możemy robić tylko kiedy nitka jest tutaj właśnie z tyłu, ponieważ jeżeli odwrócimy to czółenko w ten sposób, robienie jest bardzo trudne, bo ten czubek bardzo utrudnia robienie. Czyli tak raczej nie będziemy trzymać tego czółenka, tylko możliwość jest taka, że trzymamy czółenko z tym wywiniętym, tą końcówką do przodu. Ja osobiście tą wywiniętą końcówkę, jak sobie robiłam moje, bo zrobiłam na tych czółenkach całą tą szarą serwetkę, którą na filmiku pokazywałam ostatnio. Ja ten czubeczek Ponieważ nie wzięłam żadnego szydełka, używałam jako szydełka do łączenia, czyli brałam go sobie tutaj, wbijałam w to i przeciągałam sobie tą nitkę. Koralików oczywiście nie chwycimy tym czółenkiem, ale do przeciągania nitki ja dawałam jakoś radę i nie było nawet najgorzej, czyli że jak chcemy sobie wziąć, nie wiem, na jakieś podróż pociągiem to możemy wyeliminować tutaj szydełko, że tak jakby nie potrzebujemy w tym momencie szydełka. I co jeszcze zauważyłam, to te czółenka są, co Państwo, w ten sposób robi się praktycznie normalnie. Ja nie widzę różnicy, tylko tyle, że muszę uważać, żeby zawsze czółenko było w ten sposób. Czyli co jeszcze zauważyłam, te czółenka są cichsze, ponieważ to przeskakiwanie nitki, czyli jak w podróży, to jest też bardziej moim zdaniem lepsze, ponieważ mniej zwraca uwagi, bo te kliknięcia są bardzo ciche, podczas gdy moje drewniane czółenka, gdy je rozwijam, słyszymy dość głośne kliknięcia. Czy jeszcze coś chciałabym do tego dodać? To czółenko kosztowało około 9 zł, a to kosztowało 11 zł, a nie różnią się one niczym poza kolorem. I nitkę na te czółenka nawleka się dokładnie tak samo jak na te moje, czyli jest tutaj w środku taka dziurka, przez którą przewleka się nitkę i po prostu się ją nawija w ten sposób. Jeżeli nawinęłam bardzo dużo nitki na to czółenko, bo lubię dużo nitki nawijać, te końcówki się zupełnie otwarły, czyli nie są one dobre przy nawinięciu dużej ilości nitki, bo gdy końcówki te tutaj, które powinny być zamknięte, są otwarte, wtedy nitka wypada, czyli jak odkładamy czółenko, to nam się ta nitka rozwija i to nie jest za fajne. Także myślę, że następnym razem chyba kupiłabym, warto mieć może z jedno z taką końcówką, albo z dwa, ale następnym razem raczej wybiorę sobie zwykłe płaskie bez tego wykończenia, ponieważ dla mnie ono służyło tylko tak jakby jako szydełko, a w innych przypadkach to raczej przeszkadza niż pomaga. I mam nadzieję, że ten filmik na coś Wam się przyda i Wam może coś rozjaśni. I dziękuję tym razem i zapraszam do następnego filmiku. Na razie!